Witam wszystkich serdecznie w kolejnym naszym programie. W naszym studiu gościmy dzisiaj płocczankę, która walczy o koronę najpiękniejszej Polki w konkursie Wybory Miss Polski 2025. A porozmawiamy o tym, jakie możliwości dobre, a jak również zaskakujące rzeczy wynikają z udziału w takim konkursie. W naszym studiu jest dziś z nami pani Laura Antoszek. Dzień dobry pani.
Dzień dobry bardzo.
Zadam takie gorące pytanie internetowe z ostatnich dni. Kim pani jest?
To tak jak już było wspomniane, jestem płoczanką, jestem studentką psychologii, aktualnie na drugim roku. I tak, i zgłosiłam się do konkursu Miss Polski.
Nasuwa się tutaj takie od razu pytanie, dlaczego? I konkursy piękności to z jednej strony właśnie ocena urody. Czy chodzi o ocenę urody, czy może jednak takie konkursy dają jakieś możliwości uczestniczkom, o których nie wiemy?
To odpowiadając na pierwsze pytanie, dlaczego? Wydaje mi się, że to było zawsze moje takie skryte marzenie od dzieciństwa, jak oglądałam właśnie Miss Polski w telewizji z moimi rodzicami i bardzo mi się to podobało. A jakie możliwości dają? Wydaje mi się, że to nie jest tylko ocena piękności, ponieważ jury patrzy też na nasze zainteresowania, czy jesteśmy otwarte, czy po prostu też czy jesteśmy dobrymi ludźmi.
To trzeba zaprezentować podczas tych castingów, spotkań, czy trzeba się wykazać w CV? Pani zdradzi może kulisy, jak wchodzi się w ten świat tego konkursu?
No to podczas castingu oczywiście opowiadamy o sobie, nasze zainteresowania, czym się zajmujemy, nasze jakieś najróżniejsze hobby, ale później na późniejszych etapach również jesteśmy oczywiście obserwowane, jak się zachowujemy, czy po prostu nie jesteśmy, brzydko mówiąc, zołzami dla innych, czy mamy kulturę osobistą. Więc
Czyli to bardzo szerokie spektrum jest, tak? Jesteście po prostu tutaj jako uczestniczki tak weryfikowane pod różnymi kątami.
tak, tak. Tak, powiedziałabym, że uroda to jest oczywiście ważna w tym konkursie, ale nie jest to rzecz najważniejsza.
Ja jeszcze tak mnie zainteresowało, chciałabym rozwinąć ten temat. W komunikacie, który dotarł do naszej redakcji, <clears throat> było napisane, że jury doceniło Pani działalność charytatywną, czy albo właśnie też jeszcze, czy warto się chwalić takimi rzeczami, czy może swoimi talentami? Co tutaj takiego, jakby Pani podpowiedziała, co jest najważniejszego, jeżeli inne dziewczyny by próbowały startować, na co warto postawić?
Myślę, że najważniejsza jest autentyczność, żebyśmy opowiadały, co naprawdę cenimy w życiu, co nas interesuje i Tak, właśnie taka otwartość i nie wstydzenie się swoich pasji, które my możemy uważać za powiedzmy nudne, to
Mhm. A czym się Pani pochwaliła na przykład na konkursie? Na co Pani postawiła?
no, powiedziałam prawdę, czyli że jestem studentką psychologii, że wiążę z tym moją przyszłość. Chciałabym właśnie, jeszcze się nie zdecydowałam dokładnie, ale być albo psychologiem klinicznym, albo psychologiem do spraw reklam. I również, że od niedawna zaczęłam tańczyć
A gdzie Pani tańczy?
w naszym płockim fejmie.
Znany klub i jednocześnie też piękne imprezy tutaj, właśnie festiwal tańca, który tutaj jest organizowany. Tam naprawdę można rozwijać swoją pasję. Czy jakiś szczególnie kierunek tańca Panią tutaj pociąga?
Ja akurat ćwiczę modern jazz, czyli nowoczesny z elementami jazzu.
Mhm.
Tak, i właśnie aktualnie przygotowujemy się do festiwalu tańca, który będzie już w czerwcu.
Tak, to jest ta słynna sztandarowa impreza. Taniec i wybory Miss. Czy na przykład coś tutaj pomaga Pani w prezentacji na scenie? Po prostu może jakaś, ma Pani jakieś po prostu dzięki temu lepsze możliwości poruszania się podczas prezentacji w wyborach?
No jednak taniec daje, powiedzmy, swobodę ruchów. Musimy ćwiczyć nasze centrum, <laughs> jak naszą też postawę, więc myślę, że tak daje.
Mhm.
I też na scenie również, powiedzmy, finałowej też są elementy tańca.
Takie pytanie, bo to, co mi się kojarzy ja właśnie jeszcze z wyborami Miss, to są właśnie tak prezentacje w strojach kąpielowych, chodzenie też na szpilkach, tak? Kreacje jakieś różne, których się kandydatki muszą prezentować, tak? Czy to coś dla Pani było jakimś takim wyzwaniem, czy Pani się czuje w tym po prostu świetnie, występując właśnie w takich różnych odsłonach na scenie?
Pracuję jako modelka, tak, więc już mam, powiedzmy, doświadczenie w pokazach i różnych tego typu sesjach, więc dla mnie to jest bardzo przyjemne, bardzo lubię to robić i za bardzo mnie to nie stresuje.
Mhm. Mhm. A na jakim etapie Pani jest? Bo najważniejsze jeszcze przed nami, tak? To jest jeszcze ta walka toczy się.
Tak. O finał, tak.
Kiedy się zaczęły właśnie te castingi? Jakie etapy? Gdzie teraz jesteśmy? Zdradźmy czytelnikom.
Pierwszy casting odbył się w grudniu i właśnie na nim się pojawiłam. I
I gdzie to było? W jakiej miejscowości?
w Warszawie.
W Warszawie. Mhm.
Były chyba 3 castingi w Warszawie, które odbywały się tam. Tak.
I duża była konkurencja?
Z tego co wiem, to bardzo duża. Do ćwierćfinału dostały się 100 chyba 50 dziewczyn, około 150 dziewczyn. No i niestety tylko z 50 mogło zostać wybranych do półfinału.
Mhm. I tutaj jest właśnie również Pani. I co teraz dalej, tak? Jaka jest strategia na kolejne, już Pani po prostu mniej więcej poczuła ten klimat, wiadomo na co jest stawiany nacisk.
Tak.
Jaka jest strategia na kolejne etapy?
Myślę, że bycie sobą i zobaczymy. Na razie jeszcze dużo też nie zostało nam zdradzone, co będzie dalej, więc zobaczymy.
Mhm. A jaka atmosfera panuje tam wśród uczestniczek?
Dla mnie to jest właśnie cudowne, że niby powiedzmy konkurujemy ze sobą, pomiędzy dziewczyny konkurują ze sobą, ale tego w ogóle nie da się odczuć.
Mhm.
I też przyjaźnie, które zostają, ponieważ już z poprzednich konkursów też zostały mi znajomości, są po prostu cudowne i no nie da się odczuć tej rywalizacji pomiędzy nami.
Mhm, także myśli Pani, że po całym tym konkursie dalej będziecie po prostu jakoś utrzymywać kontakty, że jest to po prostu taka, to jest fajna przygoda?
Tak, tak.
Można to nazwać przygodą?
Tak, to jest na pewno bardzo fajna przygoda. Później będzie można <laughs> opowiadać na pewno dzieciom i
Ale to jest pierwszy konkurs piękności, w którym Pani bierze udział, czy były wcześniej jeszcze jakieś?
już był wcześniej.
A co to było?
Rok temu był to konkurs Queen of Poland.
I z jakim wynikiem? Jak tam się...
Byłam w finale.
Aha.
Tak, ale <laughs> nic niestety nie zajęłam żadnego miejsca.
No ale finał był, tak?
Tak.
Czy po takim udziale właśnie, gdzie też jest branża, myślę, że właśnie modeling, myślę, że też branża kosmetyczna, no cała właśnie beauty. Czy później się właśnie otwierają przed uczestniczkami jakieś możliwości, czy są jakieś kontrakty, jakieś propozycje?
Na pewno tak. Myślę, że no ja niestety nie zajęłam żadnego miejsca, więc też trudno mi to ocenić, ale na pewno znajomości zostały.
Mhm. Ma Pani wsparcie właśnie tutaj, nie wiem, rodziny, otoczenia swojego właśnie, żeby brać udział w tym konkursie?
Tak.
Jak to wygląda właśnie jeszcze tutaj? Czy to jest potrzebne też?
Myślę, że wsparcie jest na pewno potrzebne, ponieważ gdyby nie, powiedzmy, moje przyjaciółki, moja rodzina, moja mama, myślę, że mogłoby mi być trudniej brać udział, bym się bardziej stresowała, a dzięki temu, że oni mnie wspierają, chcą dla mnie jak najlepiej i mówią mi, że nieważne jakie miejsce zajmę, nieważne kiedy, dokąd dojdę, no to i tak są ze mnie dumni.
Mhm. To jest jednocześnie tak, że to są najbliżsi, to wiadomo, że to jest ten krąg wspierający i bardzo dobrze. A czy zetknęła się Pani z jakimiś takimi innymi opiniami, stereotypami na przykład dotyczącymi wyborów Miss Piękności?
Tak, zetknęłam się <laughs> w ostatnim czasie. Krążą stereotypy, że dziewczyny, które biorą udział w konkursach piękności są, powiedzmy, brzydko mówiąc, puste, niczym się nie zajmują. A to nie jest prawda. Większość z nas studiuje, ma bardzo różne pasje w różnych dziedzinach i nie wiem po prostu, <laughs> skąd biorą się też te stereotypy.
No, a czy ma Pani jakąś taką strategię na to, żeby sobie z tym radzić, tak? Jak być po prostu silną wobec takich powiedzmy, nieprzychylnych komentarzy w internecie?
Ja też staram się nie czytać nieprzychylnych komentarzy na mój temat i też zdaję sobie sprawę, że dla mnie to jest przygoda w życiu. Ja nikomu tym nie wadzę.
Mhm. Mhm.
Ja się rozwijam, chcę... No, to jest moje marzenie i po prostu idę po nie, a że inne osoby mogą uważać inaczej, to jest ich opinia, nie zmienię tej opinii.
Okej. Także właśnie to jest to, że ludzie w internecie czują się bardzo anonimowo i wydaje mi się, że mogą więcej, a prosto w twarz nigdy by czegoś takiego nie powiedzieli, prawda?
Tak. Tak, tak, to na pewno.
Także naprawdę zastanówmy się nad tym, co piszemy, dlaczego piszemy i tak z psychologicznego punktu <laughs> widzenia, jak pani to właśnie ocenia? Czy to jest jakieś rekompensata własnych jakichś kompleksów, czy co to może być?
Myślę, że to jest wylewanie własnych frustracji, też poczucie anonimowości i jeśli osoby widzą, że ich komentarz zostanie polubiony, to jest takie napędzanie, tak, to ja mam rację, a <laughs> no, czy ta racja zawsze jest prawdziwa, to nie mi oceniać.
Ale ja myślę, że właśnie to, co pani powiedziała, że najważniejsze to jest robić to, co się wierzy, to, co się chce, robić to dla siebie, a nie dla innych.
Mhm. Tak, tak.
Że to na pewno jakoś tutaj nam pomaga. Jakie Pani zdaniem, wróćmy właśnie do konkursów piękności, jakie cechy powinna mieć dla Pani właśnie Miss Polski, tak?
Miss Polski.
Mhm.
Myślę, że dziewczyna, która wygra, powinna być otwarta, kontaktowa, empatyczna i wiadomo, też musimy dbać bardzo o wygląd, więc
Mhm. No właśnie, czy Pani przygotowując się do tego konkursu, wiedząc, że weźmie udział właśnie w nim, czy to jest jakoś tak, specjalne treningi, po prostu tutaj takie fizyczne, czy ćwiczenia, czy to jest jakieś przygotowanie właśnie u kosmetyczek, czy to też właśnie szukanie jakichś niesamowitych kreacji, czy to dużo czasu Pani zajmuje, czy Pani się tym właśnie jakoś tak kładzie na to nacisk?
myślę, że ogólne dbanie o zdrowie i o swoje samopoczucie dzięki treningom powinien każdy <laughs> stosować, więc tak, trenuję i ćwiczę, staram się systematycznie to robić.
Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o zabiegi pielęgnacyjne, to no jak mówię, no to jest wszystko dbanie o swoje dobre samopoczucie i dla mnie to jest przyjemność, a
Mhm. A nie to po prostu, że to dominuje teraz Pani życie, że Pani teraz na siłowni czy tam w fitnessach spędza po prostu połowę swojego wolnego czasu.
nie, <laughs> nie, nie.
Mhm. Także
Myślę, że wszystko trzeba z rozsądkiem brać.
mhm. Proszę powiedzieć właśnie, jak teraz śledzić właśnie dalszą Panią karierę w tych i uczestnictwo właśnie w tym konkursie. Co się teraz będzie działo? Bo za dużo organizatorzy nie zdradzają, ale już pewne rzeczy wiadomo. Gdzie będzie finał, kiedy się okaże, kto został właśnie, która z pań została najpiękniejszą Polką.
Finał będzie w amfiteatrze w Nowym Sączu i odbędzie się podczas Festiwalu Piękna 29 czerwca.
I wiadomo, że ile tam będzie uczestniczek. Już Pani tam będzie, czy Panią czeka jeszcze jeden jakiś etap?
Tak, jeszcze jest etap półfinałów i wtedy dowiemy się, które dziewczyny dostaną się do finału.
No to już po prostu emocje coraz bardziej rosną. Czy Pani czuje stres właśnie przy takich...
Tak. Wydaje mi się, że i tak już daleko zaszłam. Dla mnie to też jest super przygoda, więc no, jeśli się nie dostanę, to po prostu <laughs> spróbuję znowu za rok.
Trzymamy za Panią kciuki. Cieszymy się bardzo, że mamy taką piękną płocczankę, która po prostu tutaj rozsławia nasze miasto i ja uważam, że płocczanki są naprawdę najładniejsze. Dziękuję Pani pięknie za rozmowę.
Dobrze, dziękuję bardzo.